Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Od fundamentu po dach. Zamów towar z dostawą do domu. Znajdź nas na stronie www.mbwesolek.pl.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Czy wiesz, od czego zależy wielkość dotacji unijnych oraz liczba naszych reprezentantów w Parlamencie Europejskim? Decydują o tym wyniki Narodowego Spisu Powszechnego. Udział w spisie to nie jest coś, co robimy codziennie, ale jego wyniki każdego dnia wpływają na nasze życie. Dlatego spisz się przez internet lub dzwoniąc na infolinię, albo odwiedź najbliższy urząd gminy. Liczymy się dla Polski.
Doskonałe samopoczucie niezależnie od wieku pomaga złagodzić przewlekłe bóle stawów, mięśni, pomaga w zwalczaniu powikłań po przebytej chorobie COVID. Seanse w łagodnej komorze hiperbarycznej są już dostępne w Kaliszu. To nie tylko sposób na poprawę samopoczucia, urody, ale i podreperowania zdrowia. Tlenoterapia dostępna w gabinecie Tlen i Natura w Kaliszu przy ulicy Zielonej 3C. Telefon 667 250 951.
Chcemy być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam.
Śmiało, dzięki Vectrze nie musi się pan rozstawać z ulubioną rozrywką.
Yeah!
Zabierz ze sobą TV Smart i spraw, że rozrywka będzie zawsze tam, gdzie ty. Teraz z internetem światłowodowym tylko za 69,99. Zadzwoń lub wejdź na vectra.pl.
Jest środa, 29 września, Tobiasz Krakowski, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. Oto co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Kaliszanie szczepią się trzecią dawką.
To jest gwarancja i ja nawet swoich kolegów namawiam.
Na tą trzecią dawkę?
Na trzecią dawkę. Na wszystkie dawki namawiałem. <laughs>
Dlaczego Prosna zzieleniała?
Nastąpiło przede wszystkim spowolnienie przepływu wody przez kaliski węzeł wodny, co właśnie objawiło się takimi widocznymi zielonymi smugami na jej powierzchni.
Gotowanie bez marnowania.
W Polsce, wyobraź sobie, co sekundę do śmietnika trafia 150 kg jedzenia.
Dziś mamy największy dobowy przyrost zakażeń koronawirusem od 4 miesięcy, a jednocześnie wzrost liczby przypadków o 40% w porównaniu do ubiegłej środy. Czy to początek kolejnej fali epidemii, o której specjaliści mówią, że jest to już epidemia niezaszczepionych? Jedni nie szczepią się w ogóle, a inni przyjmują już trzecią dawkę.
Jedną z osób, które dziś w punkcie na Akademii Kaliskiej przyjęły trzecią dawkę szczepionki, był pan Andrzej.
Chodzi o zdrowie, druga sprawa, media doradzają i tak trzeba. To jest gwarancja i ja nawet swoich kolegów namawiam.
Na tą trzecią dawkę?
Na trzecią dawkę. Na wszystkie dawki namawiałem. <laughs>
E-skierowania na trzecią dawkę otrzymują wszystkie osoby, które ukończyły 50 lat i od pełnego zaszczepienia minęło im minimum 6 miesięcy.
Według zaleceń WHO trzecia dawka jest to tak zwana dawka przypominająca, zwiększająca poziom przeciwciał, które chronią nas przed negatywnymi skutkami choroby COVID-19.
Przyjęła Pani trzecią dawkę, tak?
Trzecią, tak.
I dlaczego się Pani zdecydowała?
Proszę panią, co się nie robi dla zdrowia i bezpieczeństwa innych, to jeszcze przede wszystkim. A po drugie, chyba to jest też i nasz obowiązek.
Cały czas w kaliskim punkcie można bez umawiania się przyjąć pierwszą dawkę. W środę można zaszczepić się Pfizerem, a w piątek Johnsonem albo Pfizerem.
No, w sumie mama mnie namówiła tak na dobrą sprawę, bo troszkę miałam obawy, tak? Ale stwierdziłam, że może już czas i przyszłam.
Na spokojnie Pani decyzję podjęła w swoim czasie.
Tak. Miałam czas <laughs> na spokojnie do przemyślenia i stwierdziłam, że już chyba nadszedł ten moment.
Nie brakuje również nastolatków. Dla Ciebie to było ważne?
Tak.
Dla bezpieczeństwa?
Dla nich jako młodych może nie jest tak ważne, nie?
Tak.
Ale w sensie dla nas starszych, żeby chodzili cały czas do szkoły, nie?
Dziś w kraju mamy wzrost zakażeń. Odnotowano 1234 przypadki koronawirusa. Zmarły 22 osoby, w tym 6 wyłącznie z powodu COVID-19. W Kaliszu na 58 wykonanych testów żaden nie okazał się pozytywny.
Punkt szczepień powszechnych przy Nowym Świecie nadal będzie czekać w środy i piątki od 9 do 17 na osoby, które zdecydują się przyjąć ochronę przeciw COVID-19.
W porozumieniu z władzami miasta i przede wszystkim z władzami uczelni Akademii Kaliskiej mamy możliwość użytkowania tutaj pomieszczeń, głównie sali gimnastycznej, na której odbywają się szczepienia. Na razie do końca roku zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja z frekwencją. Jeżeli nadal będzie tendencja wzrostowa, to będziemy nadal tutaj szczepić.
W pełni zaszczepionych jest blisko 52% kaliszan.
Zostajemy w temacie szczepień, a tym razem na grypę. Może w tym roku się uda. Ruszają szczepienia seniorów na grypę. Pierwsze osoby już dostały zastrzyki, kolejne będą otrzymywać je sukcesywnie, oczywiście jeśli nie braknie preparatu na rynku.
Tak było w ubiegłym roku. Zainteresowanie szczepieniami przerosło wszelkie oczekiwania. Zastrzyki otrzymali nieliczni, nie tylko w ramach miejskiego programu profilaktycznego. Preparatu brakowało w hurtowniach, więc nawet komercyjne zdobycie szczepionki przeciw grypie graniczyło z cudem.
W tym roku chcemy zaszczepić 460 seniorów z terenu miasta Kalisza. Miasto Kalisz przeznaczyło blisko 30 tysięcy złotych na ten cel. Dzisiaj mam informację, że już seniorzy się rejestrują i już kilka osób zostało zaszczepionych na grypę.
W tym roku zapisy dopiero ruszyły. Podobnie jak w ubiegłym roku szczepienia będzie wykonywać Artmed.
Z pewnością wielu z Was zauważyło, że na niektórych odcinkach nasza Prosna zzieleniała. Niemal jaskrawe zielone smugi mocno rzucają się w oczy i niepokoją mieszkańców. Skąd się bierze takie zjawisko i czy jest to groźne dla środowiska?
Wygląda to tak, jakby ktoś do rzeki wylał zieloną farbę. Ciągnącą się zieloną maź szczególnie widać w centrum, na przykład przy willi Kalisia. Te zielone smugi to wykwit sinic, a przywędrowały one do nas z powierzchni zbiornika wodnego w Szałem. Jest on zlokalizowany na rzece Pokrzywnicy, a ta jest dopływem Prosny.
Ten wykwit sinic w zbiorniku Szałe występował tak naprawdę przez cały okres lata, a obecnie wraz ze zrzucaną ze zbiornika wodą spływa do Pokrzywnicy, potem do Prosny. No i w ostatnim czasie sinice wraz z biologicznym przelewem ze zbiornika przedostały się po prostu do tych rzek i tak trafiły do Kalisza.
W poniedziałek zabarwienie było wyjątkowo intensywne, a spowodowane było spowolnieniem przepływu wody przez Kaliski Węzeł Wodny. Spółka Wody Polskie przeprowadziła pilną regulację. Sytuacja jest już złagodzona. A problem sinic pojawia się w Szałem każdego lata. Ma to związek z nieuregulowaną gospodarką wodno-ściekową gmin w zlewni rzeki Pokrzywnicy. Wpływ na to mają również spływające z pól nawozy. To wszystko w połączeniu z wysoką temperaturą przyczynia się do intensywnego zakwitu sinic. Zjawisko to może być szkodliwe dla wodnych organizmów. Człowiek powinien unikać bezpośredniego kontaktu z taką wodą, może to prowadzić do dolegliwości skórnych.
Rozwiązanie problemu jest złożone, wyjaśnia rzecznik Regionalnego Zarządu Wód Polskich.
Wymaga tak naprawdę zaangażowania każdej ze stron i wiąże się przede wszystkim z koniecznością uregulowania spływu powierzchniowego nawozów z pól do zbiornika, a także rozwiązania problemu związanego z nieuregulowaną gospodarką wodno-ściekową gmin położonych w zlewni zbiornika właśnie wodnego Szałe.
Do tego czasu takie zjawiska niestety mogą się powtarzać.
O to, by w naszym mieście stanęła maszyna, dzięki której mieszkańcy bez obaw będą mogli karmić ptaki, interpelowała w kwietniu Młodzieżowa Rada Miasta Kalisza. Taki automat z jedzeniem pojawił się w ostatnich dniach w Parku Miejskim. Do końca roku ma być ich więcej.
Osób, które dokarmiają wodne ptaki, nie brakuje, jednak nie wszyscy robią to prawidłowo. Wielu nadal zapomina, że ludzki pokarm, w tym przede wszystkim chleb, jest dla nich bardzo szkodliwy. Właśnie dlatego w Parku Miejskim stanął kaczkomat. Maszyna z kaczymi przysmakami nie tylko pomoże w dokarmianiu, ale także ma edukować mieszkańców.
I jest to ważne dlatego, że wiele osób w naszym mieście karmi kaczki chlebem, który jest dla nich niezdrowy i może powodować choroby np. skrzydeł. I w trosce właśnie o naszych wodnych mieszkańców chcemy starać się temu przeciwdziałać.
Teraz kaliszanie za symboliczną opłatą mają możliwość dokarmiania kaczek w bezpieczny sposób. Dodatkowo maszyna jest bardzo prosta w obsłudze. Wystarczy wrzucić monetę i przekręcić pokrętło. Na dłoń wylatuje pokarm, który, co jest istotne, należy rozsypać na brzegu.
Oczywiście po zapoznaniu się z tymi za i przeciw, jestem za, jak najbardziej. Jak najbardziej, bo to są nasi współmieszkańcy, prawda? Dlaczego im nie dać czegoś sami, a zwłaszcza okresy teraz zimowy, na pewno trzeba dokarmić, jasne, jasne, jestem za.
Mhm. I myśli pan, że ludzie właśnie będą przestrzegać tego, że nie wolno chlebem i będą korzystali z tego typu właśnie maszyny?
Jeżeli to dotrze do nich, bo no ja też nawet, no ogólnie wiedziałem, że nie wolno karmić, a że tylko chlebem, no nie wiem. Mam nadzieję, że czym więcej takich punktów, to dotrze.
Kaczkomaty stają się w Polsce coraz bardziej popularne, jednak wciąż jest ich niewiele. W naszym mieście powstanie 10 takich urządzeń. Kolejne staną w Parku Przyjaźni, w Parku w Szczypiornie czy nad stawem na Majkowie.
Kiedy ostatnio zdarzyło się Państwu wyrzucić jedzenie? Niestety to zjawisko dotyczy niemal każdego. Zupełnie go nie wyeliminujemy, ale możemy znacznie zminimalizować. Podstawą jest tu edukacja i podchodzenie do żywności z uwagą i szacunkiem. Dziś obchodzimy Międzynarodowy Dzień Świadomości na temat strat i marnowania żywności. Z tej okazji razem z Urzędem Marszałkowskim Województwa Wielkopolskiego mamy dla Państwa przystępny poradnik.
Jego tytuł to Gotowanie bez marnowania, bo to jeden ze skutecznych sposobów, by nadwyżkę jedzenia mądrze i pożytecznie zagospodarować.
Wielkopolska to region, który słynie z dobrej, tradycyjnej żywności oraz dobrej kuchni. Dlatego z okazji Międzynarodowego Dnia Świadomości o stratach i marnowaniu żywności zachęcam Państwa do tego, żebyście zwracali uwagę, jaki produkt kupujecie, skąd pochodzi i jaki ma termin ważności.
Samorząd województwa wielkopolskiego realizował już unijny projekt dotyczący zapobiegania marnowaniu żywności. Teraz podejmuje działania w ramach pięcioletniego programu ograniczania marnotrawstwa i strat żywności w Wielkopolsce. Podstawa to edukacja.
W Polsce, wyobraź sobie, co sekundę do śmietnika trafia 150 kg jedzenia. Często jest to dobre jedzenie, które można wykorzystać. Popełniamy błędy takie klasyczne, robimy za duże zakupy, brakuje nam pomysłu później na wykorzystanie tego, co przynosimy ze sklepu. Nie mamy listy zakupów, nie potrafimy prawidłowo przechowywać tych produktów i to wszystko doprowadza właśnie do takich strat.
Statystyczna polska rodzina wyrzuca do kosza co roku produkty o wartości co najmniej 3000 zł. Wzrost poziomu życia niestety powoduje, że wielu z nas nie szanuje jedzenia i po prostu idzie na łatwiznę, a wystarczy kilka wskazówek, by postąpić mądrzej, pożyteczniej.
Można oczywiście kisić kapustę kiszoną i ogórki, i pomidory, i jabłka, i czosnek.
Rzodkiewki.
To jest gigantyczna dziedzina. Zresztą są w Polsce wybitni specjaliści, którzy kiszą na setki sposobów najróżniejsze rzeczy. Ja zrobię taką klasyczną recepturę. To będzie kiszona kapusta pekińska z dodatkiem marchewki, rzodkwi, imbiru i czosnku, szalotki, jabłek. Te wszystkie składniki mam pokrojone w mniejsze kawałki oczywiście. I teraz sobie je połączę, a to, czym je będę łączył, to jest kleik ryżowy, czyli mąka ryżowa zagotowana z wodą.
Cały około 20-minutowy poradnik zobaczycie tuż po magazynie miejskim.
Teraz ważna informacja dla seniorów. Miasto przedłuża drugą edycję programu Złota Rączka. Uruchomiono też dodatkowy dyżur telefoniczny, pod którym można zgłaszać domowe usterki.
Domowe awarie potrafią uprzykrzyć życie, a szczególnie ludziom starszym. Usługi fachowców mogą też nadwyrężyć skromny budżet emerytów. Dlatego miasto prowadzi program Złota Rączka dla seniora. Kaliszanie powyżej 60 roku życia mogą korzystać z jego usług bezpłatnie.
Gniazdko też mi tutaj się, jakby pan mi to dał, też mi zrobił.
Dobrze, to dokręcam. O, super. Zaraz zrobimy wszystko także.
No i tam w łazience takie drobiazgowe, tam, ale to są takie drobiazgowe sprawy, ale sama nie jestem w stanie.
Dobrze. Dobrze. Zaraz zobaczymy do szafki.
Bardzo dobrze to oceniam, wspaniała sprawa, bardzo dużo ludzi z tego na pewno skorzysta, bo tutaj tak, u nas tutaj co ja powiedziałam, bo niektórzy nie czytali, nie wiedzieli, to ja też tam potrzebuję, no to ja też tam potrzebuję. No i będzie miał pan tu trochę roboty, jak mi się wydaje, to jest bardzo, bardzo na miejscu akcja do zrobienia.
Złota Rączka naprawi nieszczelną baterię, zepsute klamki, zamki, wyreguluje drzwi i okna, przymocuje lustra, obrazy, karnisze, półki, udrożni zapchane odpływy, wymieni zepsute gniazdka, przepalone żarówki i wykona inne drobne naprawy, które nie wymagają natychmiastowej interwencji. Senior nie płaci za usługę, ponosi natomiast koszty zakupu niezbędnych do naprawy materiałów, np. klamek, zamków czy żarówek. Usterki można zgłaszać telefonicznie w poniedziałki i czwartki od 18 do 20 pod numerem telefonu 507 519 750 i powtórzymy numer 507 519 750.
Po zwycięstwie w Pucharze KKS wygrał też w lidze. W sobotę podopieczni Ryszarda Wieczorka pokonali na stadionie przy ulicy Łódzkiej drużynę Hutnika Kraków 2-0. To ich piąty triumf w tym sezonie eWinner drugiej ligi.
W starciu z przedostatnim w tabeli Hutnikiem kaliski zespół od początku narzucił przyjezdnym swój styl gry. Już w pierwszej połowie gospodarze mogli zamknąć ten mecz, ale nie wykorzystali kilku znakomitych okazji.
Uważam, że jak się gra z zespołem, który ma tyle jakości jak Kalisz, to decydują właśnie w meczu bardzo takie fragmenty, w których po prostu taki zespół jak mój musi przejmować, musi szukać fragmentów, w których będzie dominował, czyli szukać elementów, w których będzie dominował. Jest to na pewno agresywna gra i tej u nas według mnie dzisiaj najbardziej nam zabrakło.
Pierwszą skuteczną akcję KKS przeprowadził w 40. minucie. Pajęczynę z siatki rywali zdmuchnął wówczas Daniel Kamiński, który popisał się znakomitym uderzeniem z linii szesnastki. Dla tego piłkarza był to dopiero drugi w tym sezonie mecz i zarazem pierwszy w wyjściowej jedenastce.
Mieliśmy trochę sytuacji, szkoda, że więcej nie musimy wykorzystywać, o tak bardziej powiem, że musimy wykorzystywać to, bo nie zawsze w każdym meczu nam się trafi po 5 sytuacji, 6. Trafi się jedną, którą będziemy musieli wykorzystać. No ale tak jak mówię, no, myślimy to, co jest teraz, cieszymy się, że 2-0. Dobry mecz całej drużyny.
Pieczęć na zwycięstwie Kaliszan postawił w 79. minucie Piotr Giel, najlepszy w tym sezonie strzelec KKS-u, celnie przymierzył z pierwszej piłki po dobrej akcji i dograniu Nikodema Zawistowskiego.
Byłem, można powiedzieć, mile zaskoczony grą w pierwszej połowie, bo stwarzaliśmy dosyć łatwo sytuacje bramkowe, dochodziliśmy do wielu groźnych momentów pod bramką przeciwnika. No skuteczność, na pewno ta skuteczność ciągle, ciągle szwankuje. Oczywiście chciałoby się strzelać bramki, bo Piotrek Giel mógł sam szybko to załatwić. No ale tak się nie dzieje. No, cieszymy się przede wszystkim w pierwszej połowie, że zamknął tą pierwszą połowę Daniel Kamiński, który dawno nie grał. Można powiedzieć, że odkurzyliśmy go i w tym trudnym momencie wszedł, zrobił swoje, strzelił piękną bramkę i można powiedzieć, że ustawił tą grę na drugą połowę. Trudno, żeby w drugiej połowie się szarpać i rzucać, jak się ma wynik i to, co powiedziałem, trochę na pewno te trudy wtorkowego meczu gdzieś w nogach były.
To ważny triumf dla kaliskiej drużyny, która wróciła do ligowego punktowania po dwóch kolejnych porażkach. W tabeli eWinner drugiej ligi niebiesko-biało-zieloni plasują się aktualnie na 5. miejscu. Tymczasem w najbliższą niedzielę zmierzą się na wyjeździe z Pogonią Siedlce.
Zanosi się na deszcz, ale tylko w najbliższych godzinach. Co nas czeka jutro? Sprawdźmy prognozę pogody.
Dziś wieczorem zachmurzenie duże i opady deszczu. Temperatura wyniesie 15 stopni Celsjusza. Ciśnienie 1020 hektopaskali. Padać będzie całą noc. Słupki rtęci spadną do 11 kresek powyżej zera. Czwartkowy poranek przywita nas słońcem, ale będzie chłodno. O 8 rano termometry pokażą 9 stopni ciepła. Ciśnienie nadal będzie rosnąć. W najcieplejszym momencie dnia temperatura wzrośnie do 15 stopni. Cały dzień będzie słoneczny.
I na dziś to wszystko. To, co dzieje się w Kaliszu i regionie, możecie sprawdzić na naszym portalu faktykaliskie.pl. Ja dziękuję za uwagę. Już za chwilę poradnik Gotowanie bez marnowania. Życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.